Zmarnowałem w cholerę czasu. Teraz jak tak leżę, uświadomiłem sobie to, że latami goniłem za idealną, cudowną strategią giełdową, która pozwoli mi usiąść przed wykresem, otworzyć transakcję, za chwilę ją zamknąć i zgarnąć zysk. Nie rozumiałem, że to wszystko to jest tylko bajka. Takie rzeczy dzieją się tylko w bajkach. Jedyną drogą, która jest poprawna i do której giełda została stworzona, jest inwestowanie w wartość. W to, co jest wartością, w to, co jest tam, gdzie kryją się pieniądze za prawdziwymi biznesami. I to się tylko liczy. I właśnie ten projekt od 3000 do miliona ma na celu to udowodnić. Zapraszam do obserwacji.